Witajcie w tym nowym karnecie zadymiarskim. Przed nami cała masa nowych wyzwań w tym nowym sezonie. O, ja sobie odbiorę właśnie już 500 monetek, 500 punktów mocy dla dowolnego mojego zadymiarza. Jeszcze nie wiem, komu to dam, natomiast
Widzowie, ja mam na 8. levelu z Clancy'ego.
tak, Gabryś zdobył Clancy'ego z karnetu.
Z karnetku.
8. poziom, to całkiem, całkiem daleko. Szybki look na to, co my tu musimy zrobić. Zadać obrażenie, wygrać bitwy solo lub knockout. Mecze w drużynie to akurat fajnie. Wygrać 8 bitew. Wygraj bitwy z Coltem. O, z Coltem. Bierzemy Colta i wygraj bitwy 8. Dwa razy to samo.
Mama, ogólnie ci mama polecam 8-bita.
Napad.
8-bita.
8 bita. No dobra, ale tu mamy Colta, którego też musimy jeszcze...
Widzowie, widzicie, że ja mam...
W sumie nie musimy go rozwijać, choć dla kasy możemy go rozwijać. Dobra, no to jedziemy.
Widzowie, bo ja mam, jak widzicie, muszę to jeszcze coś wam pokazać.
Dobrze, no to pokaż, co masz. A, Edgara na 11.
Tym.
No, pięknie pochwaliłeś się.
I w ogóle mam do niego dziś dwa skiny.
Bardzo fajny ten czerwony skin.
No kupiłem go za błyskotki.
Taki meksykański. Za błyskotki kupiłeś? Okej, no pewnie.
Tak, ale biorę tego.
Dobrze, a Gabrysiu, ciebie też cofnęło do brązowego w rankingówkach?
Cofnęło, cofnęło.
O, no, czyli od nowa lecimy rankingówki. No, no to wygląda.
No chyba na to wychodzi.
Dobrze, bo byliśmy obydwoje złoci. Myślałam, że cofnie nas tylko trochę, a to do samego początku.
A tu cały.
A może to tak wygląda właśnie?
No możliwe.
Możliwe? Jeżeli tak to wygląda, widzowie, a wy o tym wiecie, to napiszcie do nas.
No to napisz tak do nas w komentarzach.
<laughs> Tak.
A my gramy Clancy. Mama, wiesz, że mama, ja mam 3 ataki? 3 takie rozwojowe ataki. Najpierw mam taki pojedynczy. Drugi to jest, że podwójny. A ostatni to jest, że nawalam 3 strony.
O, czekaj, czekaj.
Nie?
Aha, okej.
I podobno Clancy jest najlepszy na sejfy. Na napadzik. Wiesz?
Co?
No.
Czekaj, ten Colt tutaj był? Czy go nie było?
No.
Czy go zabiliśmy? Bo jest jakoś...
Ja go zabiłem i jeszcze widzisz?
A, widzisz, faktycznie. Ja właśnie jakoś nie przyuważyłam, że go nie ma.
Piu, piu, piu.
O, ale mam mało życia.
O, dobrze.
Gdzie ty strzelasz, Kolcie?
Kotyk.
Jest.
Widzowie, i teraz biłem drugi poziom i teraz tak strzelam. Piu, piu. A wcześniej tak strzelałem. Piu, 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 piu. A teraz strzelam tak.
Aha.
Piu, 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 piu.
<laughs> Okej. Dobra, no to lecimy jeszcze raz, tym piu piu. <laughs>
<laughs>
Piu, piu, piu.
Jest, jest, jest.
Nie uderz się w głowę. Skaczesz tam. Mała żabko.
Clancy!
O, dwóch przeciwko sobie.
A dlaczego jesteśmy złoci, a jesteśmy srebrni? What the hell?
Nie rozumiem.
Dlaczego byliśmy złoci?
Gdzie byliśmy złoci?
No tutaj. Na rankingówach. A co ty myślałaś?
Właśnie nie wiem, o co ci chodziło z tym złotem, ale teraz już wiem. Wiesz co, nie przyuważyłam. Wiesz co, zobaczę zaraz, jak będziemy... Oj, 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 oj. Dorwało mnie. Dorwał mnie King.
Ale mój ult jest przy OP, nie?
<gasps> Ty no raz mnie zebrał.
No to jest Clancy. Na blisko z nim nie ma szans na blisko.
Ja cię kręcę.
No.
Normalnie. Normalnie na razie. O kurczę, no zaciekła bitwa tutaj między nami wszystkimi.
I jak w ogóle zginę,
No.
to mi się nie resetuje ta, nie?
Co się nie resetuje?
Ten.
Ta myszka taka, co tam koło ciebie jest. Nie wiem, jak to nazwać nawet.
Nie, te punkciki właśnie się nie resetują.
Okej.
To jest właśnie w Clancy mega mocno. Zaraz ostatni poziom, czyli ten.
Dobra, słuchajcie, mam... O! Chcę powiedzieć, że mam ulta, idę na save i nie doszłam.
Mam ostatni atak.
Dobra, tak?
Mama, popatrz, jak on strzela. Mama, popatrz.
No Gabisiu, no... Nie mam teraz opcji.
Oj, no i mnie rozwalił. Snack that. Oj Boże, Jezu, czy
No i znowu próbowałam <laughs> użyć ulta i mi się nie udało.
jakby nie było drugiego Clancy'ego, to byśmy to wygrali, nie? A to jest, że jest Clancy, to by... Niestety.
No.
4.
Co 4.
Ich procent.
Faktycznie, ale...
Bo ja tutaj dużo im tak nawaliłem, wiesz?
3.
I wygraliśmy. Wygraliśmy, przegrać nie mogliśmy.
Ale to była zaciekła rozgrywka. Jezu, 6 zabiłam. Ten drugi Frank też. Ty zabiłeś 8.
A w ogóle...
Brawo. Tamten Clancy zabił 12.
No.
Bo ja 9 razy zginęłam. 9 razy. No, ale to nie jest jeszcze mój rekord.
Nie, to jest prawie twój rekord.
A nie gramy jeszcze raz?
Nie.
Nie, nie. O. Bardzo rzadki. Pieniądze albo... Dobrze, pieniądze. Pieniądze, pieniądze.
Pieniądze, ja teraz biorę tego Edgarito, baby.
Ale co robimy? Zadymę?
Tak, zobaczka.
Dobrze, możemy zadymeczkę. Aha, bo ja muszę wygrać. Obojętnie co tym koltem. Dobrze.
A ja wygrałem. A ja właśnie gram Edgarito Bam Bam.
Edgarito Bam Bam. No dobra, niech będzie Edgarito.
I ja w ogóle mam hyper, to prawie do niego mam hypercharge'a.
Prawie, co to znaczy prawie? To masz czy nie ma? <laughs>
No prawie, to nie jest, że mam. Tylko dosłownie mi 500 mi brakuje. 500 tysięcy mi brakuje.
500 tysięcy czego?
Pieniądzów.
Okej. Coś tam chyba mieszasz z tymi sumami, ale
No, hypercharge są naprawdę drogie.
one <laughs> Pięknie, prawie wszyscy do bramki weszliśmy.
<laughs>
To był piękny gol, tak. Dobra, prawie będę miała ulta. Muszę tylko kogoś trafić. O, dobra.
O, to Frank.
Och, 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 piękny gol. No.
O, to rozstrzeliło swoją ultę.
Z daleka.
Ultę swoją.
No.
Swoją ultę strzeliła. No nie.
No nie, to nie. No nie, no.
No co jest grane?
No, pięknego nam szczelili. Golisa. Zadaj. Dobra, możemy jeszcze raz zagrać zadymkę. <laughs> Jaka ta grafika jest niezła, taka cukierkowo-szlamowa dosłownie.
No.
Jak z jakichś kanałów. <laughs>
<laughs> Bo tam jest Hank, Sandy.
A, patrz, miałam zobaczyć na te rankingi, a znowu. I znowu, patrz, nie popatrzyłam.
A, tak. So nic.
Oj.
Już przy mnie piłeczka.
Dobrze. To bierz ją gdzieś daleko od nas. Ojej, to co to? Brawo, Gabrysiu.
Po prostu wszedłem.
Bardzo dobrze, jeszcze raz tak poproszę. Żebyś po prostu wlazł w bramkę.
Pięknie. Podanie. Gol.
Trzy ich zabiłem.
Brawo. Gwiazdą gry jesteś.
I w ogóle zero zginąłem.
I super, dawaj jeszcze raz. Bo i tak myślę, że musimy zagrać.
O, Magic Mike z nami też.
No, właśnie dlatego fajnie. On tutaj całkiem też niezłą robotę robił.
No bo zabił tylko.
Na tej zadymce.
Mhm.
Robił zadymę.
O, widzisz?
Faktycznie. Dalej jakby na ranking, to nie wiem, o co chodzi.
Ja też nie wiem.
No ciekawe. Dobrze, jeżeli ktoś wie i zechce nam powiedzieć, to będzie nam bardzo miło.
Tak.
O nie, o nie, o nie. Uciekać, uciekać. Dobra, dobra, dobra. Magic Mike skacze jak mała wiewiórka.
A mama, widziałeś, mama, jak ja daleko zaniosłem tą piłeczkę?
No.
Ja się zrespiłem. <laughs>
Zabrali mi piłkę. O.
O, no i Mortis. No.
No, wskoczył z nią do bramki.
No w sumie nie.
Dobra.
No nie, no nie udało.
Zabili nas obu, no.
Nie dało mi się wnieść.
No, no, no.
Zespiliśmy się. Ja przynajmniej.
Patrz, no. Przeleciało między nam nogami. Mam dziury w nogach. <laughs> Dobra, widzę, że już nie chcesz.
Miau, miau. O, widzowie! Star Dropik.
O.
Z karnetku. Rzadki.
Rzadki, ale monety, bardzo fajnie.
Pinot.
Ja mam 5 do odebrania.
I coś takiego.
Spray jakiś nowy, ale nie wiem do czego, jakiś blob. O, ja już mam 3 star dropy, to będzie piękny szorcik. Może później. Dobrze, w co my tutaj jeszcze, czy jeszcze Coltem muszę grać? Tak, jeszcze muszę grać dwie bitwy Coltem.
O, dawajmy gorącą strefę.
Dobrze, może być gorąca strefa i jeszcze dwie wygrane Coltem i zrobimy misję koltową. Pięknie, oczywiście znowu mamy dużo informacji.
<laughs>
<laughs> Wszyscy do nas piszą.
A gdzieś złota, złota, złota.
Widzę, widzę.
Gdzie? Ja idę na tamtą, a wy idźcie na tamtą, nie?
Aha, to są dwie strefy.
No.
Dobra, mamy.
Mama tam, mama tam, no właśnie. Do ciebie jeszcze raz chciałam cię ostrzec.
Let's go! Ja tylko sobie biję ulta i już jadę. I jadę tą Frankowo.
No widzę, bo tam coś mocno to zdobywają. Więc mogłeś sobie nabijać ulta tutaj.
Ale to i tak więcej nic nie zadaje. Wiesz? Widzę, że to...
Ty, zabiła mnie. <laughs> Mała dziewczynka. Dobra, ale zero przejęliśmy już to.
Dobra, wygraliśmy. I to była Jessica.
No.
Pięciu.
To jest zero. <laughs> No ale wygrana to wygrana. Jeszcze raz muszę wygrać z Coltem. A, ty też grasz ponownie, dobrze.
Ostatni raz. Widzowie, nie uwierzycie co... Na którym mam Edgara, na 11.
Znaczy no wierzymy, bo już nam go pokazałeś. <laughs> Więc generalnie tak, wierzymy. <laughs> Nawet nie musimy wierzyć na słowo, bo widzieliśmy. <laughs>
<laughs> Ja idę tutaj sobie nabijać ulta.
O, a ja zaspałam.
O. Edgarito będę.
Dasz radę tam?
Dam radę.
To nie idź do ciebie.
Nie, nie. Dobra, już jednego Edgara. Zaraz idzie do mnie Jessica. Ja zaraz pójdę do was, okej?
Spoko.
Jak przyjmę tą strefę, nie?
O, zabili mnie. Dobra, przyjęłaś pięknie, możesz iść do nas.
Myślę, że jeszcze mogą się odkuć. Wiesz?
Myślisz?
Mhm.
Myślę, że nie.
Bo Edgarito ma hypercharge'a.
A my mamy 3%.
Już jeden.
No właśnie.
I ja w ogóle doszłem.
No i pięknie. No i mamy to.
I Frank akurat był tam w gry.
No, on zabijał, a my staliśmy.
No w sumie ja też tam dwóch zabiłem. Edgara i Jessica.
No jeszcze raz. Dobra, jeszcze raz. Pięknie.
No bo ja muszę robić zadania, nie?
Tutaj zadanie na gorącej strefie?
Mhm. 15 razy.
Ile?
15 razy.
A może musisz zabić 15?
Mhm. No, ale to mi się tak liczy, nie wiem, na przykład po dwa, a zabiłem jednego. A ty już mama tam. A sobie tutaj będę sobie gdzieś na ulta, liczyć na ulta. A to jest Edgarem na 11 poziomie, nie ma szans.
Okej.
No tu stoję i stoję i stoję i nie wiem, co ja mam robić.
Aha, czekaj, ja w te nie mogę przecież rzucać. Ja mówię, co one mi się nie chcą zniszczyć, te fioletowe piksiki. A ich nie można niszczyć.
Tak.
I ja tam ze dwa ulty wywaliłam. <laughs>
<laughs> Naprawdę?
No.
Dwa ulti zmarnowane.
No, śmieję się, że dwa, ale dużo.
Silna przejęta klika moja tu.
No, brawo, no tutaj Frank jest niezły.
Okay.
No, pięknie.
Ja w ogóle Edgarem zabiłam tego. Tego, widzisz? O tego zabiłam. Jak miałem totalnego zero, nie?
Dobra, Gabusiu, dawaj dalej.
Dobra, lecę, lecę.
Dobrze, pięknie.
Tak, tak.
Dobry team mamy.
To dobry Edgarito.
Tak, dobry team mamy z Frankiem, z Edgarem.
I jeszcze z kolcikiem. Oj, tu mogą być troszeczkę tarapatki. Ale myślę, że się uda.
Myślisz, że będą terapetki?
No bo ja sobie.
Dobra, to ty idź tam, a ja idę z Frankiem.
No to ja idę sobie nabić ulta, nie? Brock jest u mnie. 15%.
Jak tam ci idzie?
Okej. Muszę się chyba podłączyć.
Podłączycie, to padasz?
No 15%.
Dobra, widzę, że tu nas trochę...
Dwóch. Dwóch pokonałem, nie?
Brawo.
A w ogóle nie ogarnąłem, że stoję na tym. Na rakiecie tego Broka, nie?
Aha, nie ogarnąłeś. O, brawo. Pięknie go tam pokonałeś szalikiem.
No 11 poziom! Jednak, nie?
No, robi robotę, nie?
Mhm, 11. O, mogą się odkuć.
<laughs>
Wiesz?
Nie, już nie.
No Frank do...
Teraz nie przyjęliśmy. Frank stanął pewną stopą.
<laughs>
Nic go nie mogło zrzucić.
I 4 i 3, 4, 4. O zabicia chodzi.
No, tak właśnie mi się wydawało. Że to chodzi właśnie o kile, a nie o wygrane bitwy. Tak?
Teraz już odpauzowałam. <laughs> Dobra, lecimy.
Ej, ta M jest jakaś za dobra. MZ-ka. Idę ją pokonać, tylko najpierw ulta.
Uff. Kurczę, powiem Ci, że tutaj Edgar nam trochę...
Mama, ty idź na tą Emz, a ja idę tam. W takim razie.
To idź tam. Tu nam trochę...
Bo tu słyszałam, że tam Edgarito jest.
No jest. Trochę napsuł krwi. <laughs>
No i od razu ich rozwaliłem.
Brawo, no tutaj oni wygrywają. Dobra, widzę, że Frank poszedł tam. Dobra, to ja idę szybko tutaj. Ups, Ems tu znowu biegnie. No i mnie zabiła. Ems jest, kurczę, tak dobra.
Ale już tylko ta u nas nam została.
No ale no niestety.
No niestety.
Dobra, nie udało się.
Ale już zrobiłam.
Znaczy już nie gramy. Dobra.
Widzowie, mam już mam 200 kredytów.
Luke. 200 kredytów, dobrze.
Odbieram.
Dobrze, odbieraj.
Do spaja.
Ja mam punkty mocy. Bardzo fajnie. O!
Ej widzowie, bo jestem bardzo blisko spajka.
Bardzo blisko.
Mhm.
Ekstra. To już niedługo będzie kolejny fajny spike.
Bo mam 500, 905.
To faktycznie już bliziutko. Dobra, lecimy dalej.
Ale 500, nie 50, nie 50.
Dobra, Gabrysiu, lecimy dalej. To może coś innego.
No tak.
Może to robimy... Może nie duo. Może zróbmy jeszcze... Wiesz co? O.
Tak.
Ja muszę robić albo knockout, albo safe.
A nie ma już sejfów.
Nie ma już safe'ów? Przecież przed chwilą były jeszcze.
Nie. No nie, bo w sumie gorąca strefa zajmuje sejfy. Napad.
Serio?
No.
No to jak to? No dobra.
O bo tam po godzinie się, tam o której godzinie to się zmienia, no nie?
A który z godziny się tam zmienia? No tak, no fajnie, że są różne tryby misji dostępne. To jest bardzo fajne.
Ja nie idę, ja tylko idę sobie nabić ulta i idę do was, okej?
Dobrze, dobrze.
Do tych krzaków. Ale no Edgar!
O, chyba się nawzajem. No.
Nawzajem, nawzajem.
Niestety, ale został <laughs> sam.
Spokojnie to ugram.
Jak ona cię tam widziała?
Nie wiem.
Może ma taką zdolność, że cię widziała.
Gadżet.
Są takie, nie? Gadżety.
Nie, nie ma.
Są.
Są?
Tak.
Skąd wiesz?
No bo <laughs> czytałam.
Oj.
<laughs>
<laughs> Klasnąłeś pięknie. Dobra, no to dobra.
Jak w pupcie.
Teraz to musimy wygrać.
Jak prawie w pupcie.
Musimy to wygrać, bo to jest nasza ostatnia bitwa.
No nie wiem, czy ostatni.
Aha, dobra, no. No to poległam. Tak nie lubię knockoutu. <laughs> Jeszcze wzięłam Colta, mogłam wziąć Emz, ale no trudno.
Niestety.
O, widzę, że tutaj...
No i Colt. Colt tu robi robotę.
O, to... No,
Bo Colt mnie zawsze dobija.
Colt to jest dobry gracz, nie? Colt to jest dobry gracz. Co, gramy jeszcze raz?
Ale Colt...
Dobra, no to ostatni raz.
No dobra. Ja już ostatni raz gram Edgarem, nie?
No nie, to jest nasz dzisiejszy na razie ostatni mecz.
A.
Obowiązki domowe wzywają.
Wiem.
Więc niech to będzie wygrany mecz.
O! Zabili nam Serge'a?
No.
O, tutaj jest Edgar i to. O, tu... <laughs> Nawzajem.
Dobra, udało się, wygraliśmy.
Nice.
Dobra. Jedna wygrana, jeszcze jedna.
Ale mi sprzedała listwę. Widziałaś to?
Coś tam widziałam. Kurczę, no nie.
On był na blisko.
No, Gabisiu, nie nadążyłam uciekać i ładować już broni.
Serge.
No, o kurczę, jak mnie szybko zgarnęli. O, mega, mega szybko, no niestety.
O, widziałaś to?
Właśnie próbuję dać naobserwowanego na ciebie, ale mi się nie udało.
Widziałaś to?
No, nie widziałam właśnie tego. O, czekaj, może na powtórce będzie. O, to na powtórce była najlepsza akcja.
Czyli moja, nie?
No, twoja, twoja. To jeszcze raz? No dobra, ostatni. To jest nasz ostatni trzeci raz.
<laughs> Gramy tak do wygranej.
No nie, bo tak to będziemy grali tutaj do północy.
<laughs> Nie.
<laughs> Nie, no mam nadzieję, że... Kurczę, Spike jest.
Spike? Nie.
Spike i Nita.
Nie, ja na swoim gadżecie wlecę. Na moim ulcie. I ja rozpykam tego, nie? Spike'a.
Tylko najpierw muszę sobie Brawo!
O, zabiłam go!
A mama, to jest fake. A nie, to nie był fake.
Nie.
To nie był klon.
A!
Nita.
Zabili mnie. O, tylko ty zostałeś.
Nie Nitka. No wiem, ale to jest Nitka.
No ale to wiesz, ona jest dobra, jak zrobi swojego... Ach, dobrze. Patrz, widzisz, ale już zrobiła tego niedźwiedzia.
Nie wiem, ale i tak bym go pokonał.
No wiesz, to nie wątpię. Gdzie ty tam poleciałeś?
Dwóch zabiłem.
Widzę właśnie.
I prawie dobiłem tego, nie?
Yeah. Wygraliśmy. I want to my mommy. <laughs> Tak Colt.
A co to w ogóle znaczy?
Chcę do mamy.
Mama, a mama, widzisz moją akcję?
Nie, bo jestem już tutaj.
Aj, no szkoda, ale dosłownie tak.
Ale Gabciu, twoją akcję to widziałam na żywo, jak ją robiłeś. Więc było bardzo fajnie. Dobra. O, czekaj, stardropik, rzadziutki, ale jest okej.
A niestety ja nie mam stardropa, bo już wszystko wykonałem.
Ale kolejne misje nam tu udało się wykonać i mamy 10.
Mi tylko sejfy zostały.
O, pięknie. Tu będzie parę fajnych stardropików do odbioru.
Widzowie, ja gram sobie sejfiki. Widzowie, papa.
A są sejfy?
No, nie, <laughs> nie ma. A pytanie, czy są te
Napad.
tarcze.
Nie ma.
Te tarcze. Ale chcę sprawdzić.
Dobra, tutaj widzę, że nic nie ma. Co to za jakieś
A faktycznie jest knockout. No szkoda.
starcie koloru? Dobra.
A tak to ja mam poza tym wszystko zrobione.
Więc musimy lecieć.
Papa widzowie.
Na razie.
No.